Właściwie przeszkody między mną i Bogiem to ja tylko mogę stworzyć, bo z Jego strony przeszkód nie ma. To zawsze z mojej strony jest problem. To pamiętam jedna z pierwszych nauk papieża Franciszka. Nie? Zawsze. On jest zawsze gotowy, on zawsze chce przebaczać. Problem jest z twojej strony, że, że po to nie przychodzisz. Nie? Sobie komplikujemy tak naprawdę, co by to zrobić, żeby nie przyjąć tego, co Bóg mi daje. Nie? A to się obwiniamy o różne rzeczy, a to mówimy, że to nie ma sensu, że ze mną już nic, ale to może o tym trochę dzisiaj jeszcze będzie. Więc chciałem do tego dzisiejszego Słowa Bożego zajrzeć. Na pierwszy rzut oka, tak, widzę cztery takie przeszkody, które możemy stworzyć, żeby Bóg nie zadziałał w moim życiu. Syryjczyk Naaman razem ze swoim królem pierwszą przeszkodę stawiają, myląc Boga z człowiekiem, a właściwie człowieka z Bogiem. Król daje list do drugiego króla, mówi: pojedź tam, załatw tę sprawę. Załatw się. Oni nie zrozumieli, co mówi ta branka z Izraela. Nie zrozumieli, że jej chodzi o Boga prawdziwego, żywego, a nie o jakichś przedstawicieli religii. O Boga jej chodziło. Przychodzi do króla, daje mu pismo, masz uleczyć mojego sługę z trądu. Król zgłupiał zupełnie. Co on chce ode mnie? Zastanówcie się, czy nie szuka zaczepki. Zdarza się nam, że, my, że mylimy człowieka z Bogiem, że od człowieka wymagamy tego, co może nam dać tylko Bóg. Kiedy to się dzieje? Na przykład jak jesteśmy bardzo wygłodniali bliskości drugiego człowieka. A to się niestety często zdarza, bo gdzieś tam w domu tej bliskości nam zabrakło z naszymi, no właśnie, nie zawsze tak się nazywają, nie? Bliskimi naszymi. Gdzieś tego nie było, gdzieś zabrakło, gdzieś nie mieli dla nas czasu, nie było rozmowy głębokiej, nie było, nie wiem, zwykłego miziania. Tato gdzieś nie pomiział córki, tylko nie miał czasu na... I potem spotykamy drugiego człowieka, który nagle ma dla nas czas, który nagle chce nas słuchać, chce nas miziać. I to wszystko naraz tak w nas uderza mocno, ten nasz głód bliskości, że bierzemy ile się da. Nie? I próbujemy wszystkie nasze głody zapchać drugim człowiekiem, tą więzią z drugim człowiekiem, przylepić się tak na całego. Tylko ty. Tobie powiem wszystko na przykład. Wszystko sobie mówimy, proszę księdza. No to ładnie. Jak wszystko sobie mówicie, hmm, to co się stanie, jeśli ty tak odsłaniając się do końca Do końca się pokazując drugiemu człowiekowi, właściwie jak Bogu na adoracji, to co się stanie, kiedy ten drugi człowiek zawali sprawę? To może być nie do przeżycia. Może się naprawdę źle skończyć. My zawsze będziemy tajemnicą. Trzeba, yy, będąc obok kogoś, będąc, tworząc z kimś więź, trzeba zawsze o tym pamiętać, że ja jestem tajemnicą i mam prawo nią być. I drugi człowiek obok mnie też jest tajemnicą. Nigdy go do końca nie poznam. To jest tylko człowiek. Wszystko o mnie wie tylko Bóg. Nawet ja sam o sobie nie wiem wszystkiego. I tu szczególnie <clears throat> warto pamiętać o tym, że nie wszystko drugi człowiek może znieść też o mnie. Nie może znieść wszystkiego. Chociaż sam ma swoje grzechy, to o niektórych moich grzechach nie powinien wiedzieć. Dlatego, że Boże to go obcią- nie jest śmietnikiem na moje grzechy. To może go tak obciążyć, że do końca życia będzie mu ciężko z tym. To nie znaczy, że nie mamy być szczerzy ze sobą, tylko nie mamy mylić człowieka z Bogiem. Wszystko o sobie możesz powiedzieć na spowiedzi. Po księdzu to spłynie. Ewentualnie będzie ci współczuł przez chwilę, bo też jest grzesznikiem i wie, co to znaczy. Będzie ci współczuł, ale go to nie obciąży. No tak jakoś to działa, że nie, ja na przykład nie czuję się obciążony. Bardziej swoimi grzechami niż tymi, o których mi ludzie mówią. Nawet bardzo chętnie zapominam te grzechy, które słyszę. Prawie wszystkie zapominam. Czasami jak mnie ktoś prosi tylko, żebym kogoś prowadził dłużej, no to tak się jakoś próbuję skoncentrować na tym, żeby, żeby pamiętać o tym człowieku, jego problemach, ale normalnie to, to po co mi to potrzebne? A jeśli to jest ktoś bliski e, i mówi mi w twarz o swoich grzechach, no to może mnie to obciążyć. To jeden tylko z takich e, sposobów, w jaki można pomylić człowieka z Bogiem. Tak się do niego, tak do niego przylgnąć mocno, za mocno. Bóg wytrzyma wszystko o tobie i zawsze będzie cię kochał. Zawsze cię przyjmie, choćbyś nie wiem jak był ubabrany w swoich brudach. W ogóle na to nie patrzy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą... No i tą przeszkodę pokonuje Syryjczyk Naaman za pomocą właśnie proroka, który go zaprasza do siebie. Chodź, ja ci wytłumaczę. Nie? Niech się dowie, że jest Bóg w Izraelu. Niech się dowie. Druga sprawa to jest To, że jak się modlimy, to dyktujemy sposób rozwiązania problemu Bogu czasem. Najfajniej to tego uczyć się od Matki Bożej, bo ona w Kanie Galilejskiej mówi tylko tak: synu, jest problem. I tak się kończy jej modlitwa. Nie mają wina. Ona mu nie mówi, jak ma rozwiązać ten problem, tylko mówi, jest problem. Czasem dobrze się właśnie tak modlić czasem. Boże, mam problem. Bóg i tak wie. Nie? A jeśli wiesz, jeśli myślisz, że znasz lepsze rozwiązanie problemu, no to gratuluję. To nie w tego Boga wierzysz, co ja, tylko w jakiegoś innego. Głupszego od siebie po prostu. Generalnie wierzymy w Boga, który jest od nas mądrzejszy i to nieskończenie mądrzejszy. Bo jest nam mądrość nie z tego świata. I może nam ją dać też. Może nam jej udzielić. Możemy o nią prosić. Więc nie po mojemu, ale po Bożemu. Jeśli ja będę się trzymał kurczowo takiej modlitwy, że ja wiem, jak ma być mój problem rozwiązany, jeśli nie powiem bądź wola Twoja, no to jest przeszkoda. Bo Pan Bóg sobie tak może <laughs> pomyśleć, no wysłuchałbym, no ale no, no nie tak. To trzeba uważać, bo ja się kiedyś modliłem na przykład w duszpasterstwie, żeby przyszli faceci do scholi, nie? Bo brakowało facetów do scholi. W pewnym momencie przychodzili na mszę sami faceci w scholi, nie? Teraz y, to zaowocowało tym, że teraz we czwartki mamy scholę męską <laughs> i śpiewają, no ale teraz kobiet brakuje, nie? Więc mówię, no już się nie modlę, dobra, w taki sposób. Tylko, Panie Boże, popatrz na naszą scholę, nie? Jest problem. To jest druga rzecz, po mojemu ma być. Trzecia rzecz, mówię, że bardzo ważna, to jest jakiś taki dziwny lęk, który w sobie nosimy, to jest lęk przed prostotą, przed ubóstwem, przed y, prostymi środkami. Tak jak Naaman właśnie. No nie, no myślałem, że to będzie bardziej skomplikowane to, to moje uzdrowienie. No to wystarczyło się obmyć. I to jeszcze w Jordanie, w jakiejś smródce. Przecież u mnie w kraju są o wiele fajniejsze rzeczy. Wystarczyło się obmyć. I czasami, znaczy ja mówię po sobie, że wiem, jak mam walczyć z grzechem. Że wystarczyłoby codziennie odmówić krótką modlitwę w intencji no, mojej tej, tej walki z grzechem. Wystarczyłoby, i wiem o tym, bo, bo kiedyś sprawdziłem, działa. Jak, jak, jak to robię, to to działa. No. Jak raz odmówię Ojcze Nasz dziennie w tej intencji, to, to problem znika <laughs> właściwie prawie. Ale nie, to musi być bardziej skomplikowane. Nie? Muszę się coś wpakować, muszę bardziej książki czytać na ten temat, jak to sobie z tym poradzić, nie wiem, może do psychologa pójść. Czasami boimy się takich prostych, spróbować nawet takich prostych rozwiązań, bo co to mi może pomóc? Zdrowaś Mario jednodziennie. Co mi może pomóc?
Może pomóc, jeśli jest faktycznie wierna, codzienna modlitwa. Ja nie mówię o wszystkich problemach teraz, tak? Bo są takie problemy, które wymagają pomocy specjalisty, które wymagają większego nakładu różnych tam środków. Ale mówię o tym takim lęku przed ubóstwem, który nam czasem gdzieś nas dopada. Musi być wszystko trudne, skomplikowane, żeby działało. I to może też zatrzymać mnie przed Bogiem, znaczy zatrzymać łaskę Bożą. I czwarta rzecz to jest z Ewangelii, to co dzisiaj Chrystusa spotyka. Przecież my Go znamy. Nikt nie może być prorokiem we własnym kraju. Znaczy oni byli otrzaskani z Nim bardzo. Oni wiedzieli, co się po Nim spodziewać. Ja wiem, co się spodziewać. Ja już przeczytałem Pismo Święte, jest na Facebooku, znalazłem takie, takie strony, ktoś mnie tam zapraszał. Przeczytałem całe Pismo Święte, nie? Tylko po co? Nie? Byli święci, którzy żyli jednym zdaniem z Pisma Świętego i kawał świata zmienili, żyjąc tym zdaniem. Przykładów daleko nie należy szukać, każdy sobie znajdzie. Tak naprawdę nie chodzi o to, żeby znać, żeby wszystko znać, żeby wszystko wiedzieć, żeby znać grekę, hebrajski, łacinę i umieć to. To nie chodzi o to. Słowo Boże nie jest po to, żeby się go uczyć, tylko po to, żeby nim żyć. Jeśli uda ci się żyć jednym zdaniem, jednym przykazaniem Chrystusa, no to jest ogromna szansa, że to jest właśnie to, nie? To jest dla ciebie to. Więc lepiej czasem nie być otrzaskanym, gdzie ja to znam, tam to znam, szukam czegoś nowego, tylko wziąć to, co jest proste, to, co jest znane i spróbować tym żyć. I spróbować posłuchać Chrystusa, którego już znasz, którego słyszałeś tysiąc razy. To te cztery rzeczy. Może tyle, żeby się za bardzo nie rozgadać. Jest jeszcze psalm, ale tak sobie dziwnie to wszystko jakoś ułożyłem, że miałem dzisiaj mówić o psalmie czterdziestym drugim na konferencji i on jest dzisiaj w liturgii. Ja nie wiedziałem o tym. Więc psalmem się zajmiemy na konferencji.